Cześć, witam Cię serdecznie. Ja nazywam się Piotr Blok i chciałbym dzisiaj z Tobą porozmawiać na temat inwestycji, jaką jest osiedle Green Park w Starogardzie Gdańskim. Troszkę w inny sposób, bo w formie wideo, z transparentnością mojej osoby, z próbą nawiązania pewnej relacji pomiędzy Tobą a mną. Załóżmy, że szukasz mieszkania w Starogardzie Gdańskim, korzystając z bardziej popularnego serwisu nieruchomościowego, wybierasz parametry, zaznaczasz lokalizację i wyświetlają nam się oferty. Jeżeli chodzi o rynek pierwotny, dana oferta zawierać będzie rzut lokalu, opis samego mieszkania, informacje na temat samego osiedla, jak i inwestora. Z mojej perspektywy jednak w tego typu ofertach brakuje pewnej dozy relacyjności, po to abyśmy w momencie, gdy chcemy uzyskać więcej informacji, dzwoniąc pod wskazany numer telefonu w ogłoszeniu, wiedzieli, z kim będziemy rozmawiać, jak wygląda dana osoba, jak brzmi jej głos, jakie są jej intencje. A teraz kilka słów na temat samego osiedla. Docelowo osiedle składać się będzie z 6 budynków o łącznej liczbie 456 mieszkań. Budynki sześciokondygnacyjne, wyposażone w nowoczesne, cichobieżne windy, które obsługują każde z poziomów, łącznie, co ciekawe, z poziomem -1, w którym umieszczone są komórki lokatorskie. Najmniejsze z oferowanych tutaj mieszkań to mieszkanie jednopokojowe o metrażu 32 metrów, największe zaś czteropokojowe o metrażu 80 metrów. Parkingi w formie naziemnej umieszczone bezpośrednio przed budynkiem, jak i również na terenie osiedla. Na terenie osiedla znajdują się również wykonane i zagospodarowane place zabaw. Jeżeli chodzi o samego inwestora, jest to firma BROKER, firma bardzo dobrze rozpoznawalna na rynku lokalnym, z bardzo długoletnią tradycją, z zrealizowanymi już kilkudziesięcioma projektami na terenie samego Starogardu, jak i okolic. Od samego początku firma zarządzana i prowadzona przez wspaniałego człowieka z wielką wizją, jakim jest pan Mariusz Szwarc.
A teraz kilka słów na temat samego mieszkania. Pamiętajmy, że mieszkania oferowane są w standardzie deweloperskim, co oznacza, że otrzymujemy od dewelopera bazę, która w późniejszym czasie posłuży nam do stworzenia swojego idealnego mieszkania. Chcąc się dostać do poziomu -1, jesteśmy w stanie to zrobić schodami, jak i windą, co jest niesamowicie dużym udogodnieniem. Przeciętna komórka lokatorska ma wielkość 5 m2.
Architekt przewidział również dla mieszkańców dwa pomieszczenia użyteczności wspólnej. Jest to rowerownia i wózkarnia. Warto wspomnieć, że znajduje się tu również rozdzielnia elektryczna. Z tego miejsca chciałbym Tobie serdecznie podziękować za poświęcony swój czas. W przypadku, gdy chciałbyś poznać więcej informacji na temat prezentowanych tutaj mieszkań, zapraszam Cię serdecznie do kontaktu. Będzie mi niezmiernie miło z Tobą porozmawiać. Cześć!